Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć wykończ go!
Witamy z areny w Jarkendarze, gdzie wciąż trwają zmagania w ramach drugiej kolejki fazy grupowej. W dzisiejszym pojedynku zmierzą się pogromca Bloodwina, legendarny Diego. Zaś jego przeciwnikiem będzie świątobliwy paladyn niosący pomoc słabszym, Lothar.
Walka.
Ten nadęty głupiec Lothar.
To oburzające.
A...
Wykończ go! Mocniej!
I o to chodzi!
Wal z całej siły!
Mocniej! Dobrze, tak trzymaj.
Wal z całej siły!
Tak to się powinno robić!
Niech ma czego chciał.
Dobrze, tak trzymaj.
Wykończ go! Wal z całej siły!
Wykończ go! Dobrze, tak trzymaj.
Wal z całej siły!
Mocniej. Dobrze, tak trzymaj.
Pokaż mu!
Mocniej. Dobrze, tak trzymaj.
Wykończ go! Wal z całej siły! Tak to się powinno robić!
Mocniej.
Wal z całej siły!
Mocniej. Dalej.
Dołóż mu. Niech ma czego chciał.
Dobrze, tak trzymaj.
Pokaż mu wszystko!
Tak trzymaj. Mocniej.
Wal z całej siły!
Mocniej.
Niech ma czego chciał.
Dobrze, tak trzymaj.
Daj mu popalić.
Nieźle. Całkiem nieźle. Złoto? Zaopiekuję się nim. Zajmę się twoją bronią.
O rany, moja głowa!
Co za brutal. Diego nie zdołał powstrzymać zakutego w stal Lothara, który wychodzi na prowadzenie w swej grupie i może spokojnie przygotowywać się do fazy pucharowej. Zaś pokonany Diego musi koniecznie pokonać Jacka Aligatora w trzeciej kolejce. Tymczasem już jutro niezwykle ciekawa walka w grupie piątej. André i Scati, którzy wygrali swe walki kolejno z Kiornem i Wilkiem, staną ze sobą w szranki. Kto wygra? Przekonamy się już wkrótce.